Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w ten piękny piątkowy wieczór. Świetny temat, klimat, edukacja. Cieszę się, że studenci w piątkowy wieczór zgłębiają swoją wiedzę i chcą robić dobre działania dla naszego społeczeństwa, dla naszego otoczenia. Czemu ja tutaj dzisiaj jestem z Państwem? Mam zadanie jakby zderzyć temat edukacji klimatu, ponieważ ja jestem osobą, która pracuje na co dzień z odpadami, segregacją, opakowaniami, to chciałabym Wam o tym powiedzieć z tej perspektywy. Więc po pierwsze, skąd ja jestem? Firma Rekopol jest firmą, która przejmuje od przedsiębiorców obowiązki recyklingu i odzysku opakowań wprowadzanych na rynek. Czy my jako wszyscy, jako konsumenci tego nie widzimy na co dzień, natomiast każdy producent, który wprowadza jakikolwiek produkt w opakowaniu, czy to jest woda mineralna, czy to jest krem, wszystko, co jest w opakowaniu na rynek, musi przedsiębiorca się z tego rozliczyć w kontekście wprowadzonego opakowania. I to, że my robimy te obowiązki prawne, to nie jest jedyna część naszej działalności, bo jest nią również edukacja. 5% naszych przychodów przeznaczamy na edukację, taki jest wymóg prawny. Natomiast my robimy dodatkowe działania, czyli pracujemy z przedsiębiorcami, żeby doradzać im, przekazywać wiedzę na temat przydatności ich opakowań do recyklingu i jak tą przydatność do recyklingu poprawić. Ja tym się zajmuję na co dzień. Dlaczego? Dlatego, że 80% wpływu opakowania na środowisko jest właśnie determinowane na etapie projektowania. Jesteśmy w przededniu wprowadzenia gospodarki o obiegu zamkniętym. Jest to pewna wizja Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej, za Unią Europejską inne kraje też chcą wdrażać te idee, żeby stworzyć gospodarkę zasobooszczędną. Widzimy dzisiaj, że niestety gospodarka liniowa się nie sprawdziła, mamy ogromne problemy z nadprodukcją odpadów. To się dzieje w krajach azjatyckich, to widzimy to w morzach i oceanach, ale to się także przekłada na w ogóle dobrostan społeczeństwa, na stan środowiska. Komisja Europejska dokonała zmian dyrektyw, żeby umożliwić te zmiany. Potem jest to teraz implementowane do polskiego prawa, a zatem pójdą pewne działania, które zobaczycie na co dzień w swoim otoczeniu, mam nadzieję przynajmniej. Opakowania a klimat.
Jest to bardzo istotne, jak projektujemy opakowania, ponieważ to determinuje, co się z nimi dalej będzie działo. Tutaj moja prelegentka, która wcześniej mówiła, świetnie mówiła o marnowaniu żywności, tego jak to wpływa na klimat i tutaj opakowania też mają swoją bardzo istotną rolę. Więc co wpływa na to, czy opakowanie trafi do recyklingu? Po pierwsze, segregacja. Czy my jako konsumenci posegregowaliśmy prawidłowo nasz odpad i odpad opakowaniowy? Bo jeżeli tego nie zrobiliśmy, to prawdopodobieństwo recyklingu maleje do kilku procent. Jeżeli prawidłowo posegregowaliśmy, to teraz czy opakowanie trafi na 100% do recyklingu? No tego jeszcze nie wiemy, ponieważ mamy etap sortowania. Wszystkie nasze odpady opakowaniowe najpierw jadą zawsze na sortownię. Tam są odpowiednio rozdzielane na frakcje, kolory, na to, na co w danym momencie jest zbyt w branży recyklingowej. A branża recyklingowa ma zbyt, jeżeli producenci mają zamówienia na dane produkty z recyklingu. I teraz na etapie sortowni jest tu wiele wyzwań, bo na przykład mamy krem, który ma małe elementy, nakrętki i takie małe elementy są bardzo trudne do wysortowania, do wyłapania na sortowniach, przelatują nam przez sita, wpadają do balastu, do tak zwanej frakcji podsitowej i często niestety małe elementy są tracone. Stąd projektując opakowania trzeba zwrócić uwagę, czy pewne elementy można w jakiś sposób przytwierdzić i czy nie wpłynie to negatywnie na recykling. I za tym właśnie poszły pewne rozwiązania legislacyjne. Dyrektywa Single Use Plastics, o której na pewno część z Państwa słyszała, wprowadza pewną zmianę do projektowania butelek na napoje, czyli każda butelka na napoje typu PET będzie musiała mieć swoją zakrętkę przytwierdzoną na stałe, czyli ona nie będzie mogła zgubić się w środowisku, właśnie po to, żeby nie zanieczyszczać naszych wód, żeby te opakowania na pewno, te odpady opakowaniowe na pewno także do recyklingu trafiły, żebyśmy ich nie gubili w transporcie. Także pierwsze to segregacja, drugie to możliwości technologiczne w zakresie sortowania i wiedza na ten temat jest, można powiedzieć, nie za duża. Pewne branże działają w swoim zakresie i nie przekazują pewnych informacji kolejnym branżom, właśnie dlatego my to robimy, przekazujemy, tłumaczymy, firmy, które prowadzą sortownię, tłumaczą nam, jakie mają problemy z sortowaniem których odpadów i my staramy się tą wiedzę przekładać producentom, żeby oni mogli wdrożyć pewne rozwiązania w swoich projektach, bo właśnie tym trzecim kluczowym elementem, który wpływa na to, czy opakowanie trafi do recyklingu, jest właśnie sam projekt opakowania.
Kolejną grupą, która jest bardzo istotna z punktu widzenia klimatu, są odpady biologiczne gromadzone w brązowych pojemnikach. Świetnie zostało powiedziane na temat marnowania żywności. Każda zmarnowana żywność to jest zmarnowana woda, paliwo, które zostało zużyte na potrzeby przetwórstwa, przechowywania. I drodzy Państwo, czasami się wiem, że konsumenci dziwią, dlaczego warzywa i owoce są opakowane w folie, takie różnego typu, przecież to jest nieekologiczne. No niestety, ale badania pokazują, że stosowanie folii dla opakowań dla żywności łatwo psującej się typu papryka, brukselki, truskawki wydłuża co najmniej o 50% czas żywotności na półce, czyli stosujemy dodatkowe CO2 na wyprodukowanie kawałka folii, to jest mniej więcej między 0,5% a 1% dodatkowego CO2, natomiast uzyskujemy bardzo duży zysk ekologiczny z uwagi na to, że ten produkt nam się nie zmarnuje, on jeszcze będzie mógł być dłużej na półce, zostanie zakupiony i skonsumowany. Mamy mniejszą rotację na półce i dłuższy czas życia. To jest bardzo istotne z punktu widzenia zarządzania zasobami i produktami z punktu widzenia na przykład sieci handlowej. Więc te opakowania mają swoją bardzo istotną rolę, ponieważ po co nam są opakowania? One nie tylko są dla nas źródłem informacji, tak, że czytamy na etykiecie, czy co do kiedy, ale także ochronną, właśnie ochronę środowiska, żeby produkt się nie rozlał, nie wydostał, ochronę, dostarczenie, transport, funkcja także marketingowa. Oczywiście, że tutaj konkurencja następuje poprzez kształt, wygląd opakowań. Teraz jeszcze wracając do tych bioodpadów, więc te bioodpady są bardzo trudne do zagospodarowania, dlatego że słabo je sortujemy. Proszę pamiętać, bioodpady do brązowych pojemników wrzucamy tylko bez worków, żadnych woreczków plastikowych, to nam uniemożliwia przetwarzanie, a bioodpady są odpowiedzialne za nieprawidłowo przetworzone, za wydzielanie gazów, które wpływają na zmiany klimatu. Jest to między innymi metan, gaz, który jest gazem cieplarnianym i jest to bardzo istotne właśnie, żeby prawidłowo przetwarzać bioodpady, a możemy to robić tylko wtedy, kiedy są wyrzucane bez worków. Mogą być to worki papierowe. Wtedy możemy z nich wytworzyć dobrej jakości kompost, czy polepszacz gleby do wykorzystania na terenach zielonych, czy kompost do wykorzystania rolniczego, ogrodniczego. Jest to możliwe, w Polsce się to dzieje. Mamy 160 kilka kompostowni w Polsce, ale o różnym standardzie, które przetwarzają różne rodzaje odpadów opakowaniowych.
Ale też od naprawdę mieszkańców, konsumentów zależy, co się z tymi odpadami będzie działo. Widziałam niecały miesiąc temu, byłam w instalacji niedaleko miasta Grudziądza, świetna instalacja, niesamowitej jakości kompost jest produkowany. Słuchajcie, to tylko wyłącznie z tego powodu, że konsumentom chce się zaangażować w to, żeby dobrze segregować odpady. Natomiast mamy tutaj kolejną kwestię związaną z bioopakowaniami, czyli tutaj producenci próbują wychodzić naprzeciw pewnym oczekiwaniom społecznym, alternatywne materiały. Niestety mamy problem z ich przetwórstwem. One się trochę za długo rozkładają względem tego, jak się rozkładają bioodpady. Nie chcą kompostowni ich przyjmować, więc tutaj jeszcze trzeba dużo działań podjąć, żeby pewne rzeczy usprawnić i żeby ten czas rozkładu odpowiadał temu, jak są przetwarzane bioodpady i żeby takie opakowanie, wprowadzanie ich miało sens. Dzisiaj ten sens jest trochę wątpliwy w kontekście właśnie możliwości zagospodarowania. No, co się dzieje z odpadami i odpadami opakowaniowymi, których nie możemy przetworzyć w procesach recyklingu? No, trafiają one albo na składowiska, jeżeli są to odpady z opakowania z tworzyw sztucznych, typu właśnie jakieś folie, takie czy takie. Robimy z nich paliwa alternatywne, spalamy je w cementowniach, ale też wiadomo, no ile cementu można wyprodukować. Też nieograniczoną ilość, więc mamy trochę nadprodukcję takich odpadów, właśnie drobnych folii, z których robimy paliwa alternatywne, więc tego też nie możemy mieć nie wiadomo ile. Więc te, które nie trafią do recyklingu, to mamy składowanie albo spalanie, też mamy niestety z tego odpad. Mamy emisję do powietrza, mamy też odpad stały, wcale nieobojętny dla środowiska. No i drodzy Państwo, właśnie cele recyklingu tutaj Komisja Europejska narzuciła na państwa członkowskie wysokie cele w zakresie odpadów opakowaniowych, odpadów komunalnych dla gminy, w zakresie zagospodarowania właśnie tych odpadów bio. I teraz od nas zależy, ale nie tylko od nas mieszkańców, bo również od biznesu wiele zależy, co z tymi opakowaniami i odpadami dalej będzie się działo. Ile w ogóle mamy dzisiaj odpadów? W 2018 roku z gmin odebrano 13 milionów ton odpadów komunalnych. Ta ilość z roku na rok rośnie, z czego 5,5 miliona ton to były właśnie opakowania, odpady opakowaniowe. Częściowo to były te jednostkowe z naszych domów, a częściowo to były z przemysłu i handlu, te, których my jako konsumenci raczej nie widzimy, bo one jeżdżą między firmami. No i drodzy Państwo, edukacja. Edukacja w zakresie segregacji jest kluczem w ogóle do tego, żeby zachodził recykling, żeby nie było problemu z odpadami w społeczeństwie. My jako Rekopol robimy kilka bardzo dużych takich kampanii całorocznych, częściowo jakichś czasowych, są to Działaj z impetem. Mamy świetną śmieciarkę, śmieciarkę Miecie. Zapraszam serdecznie na stronę, zobaczyć teraz z uwagi na pandemię zrobiliśmy e-śmieciarkę, można zajrzeć, jak wygląda śmieciarka. W środku mamy Centrum Edukacji, Działaj z impetem, e-miecia, także zapraszam, proszę na nasze strony internetowe. I co chciałam powiedzieć, Czesi. Czesi mają bardzo ciekawy przykład, oni prowadzili zawsze systematyczne działania edukacyjne i w pewnym roku musieli przerwać je z pewnych czynników, z pewnych powodów i momentalnie im zleciały wskaźniki segregacji odpadów i niestety do tego samego poziomu musieli kilka lat dążyć, żeby te wskaźniki odbudować. Także edukacja ekologiczna prowadzona w systemie ciągłym, to zadanie nigdy nie jest zrobione do końca, ono jest zadaniem, które będzie trwało zawsze. Kolejne pokolenia trzeba uczyć, a poza tym pewne zmiany zachodzą w systemach segregacji, w opakowaniach, które trzeba utrwalać. Biznes również odrabia swoje lekcje, biznes również się uczy. Są to działania zupełnie nowe, od niedawna podejmowane, czyli wszystkie ręce na pokład w zakresie ekoprojektowania opakowań, przekazywania wiedzy, to co ja robię, jeżdżę po zakładach recyklingu, zbieram te informacje, jakie są problemy z przetwarzaniem odpadów opakowaniowych. Powstał Polski Pakt Plastikowy. Tam są firmy, jesteśmy my, jest LPP, Lidl, Kaufland, Biedronka, Bank Santander, Nestle, Danone, Unilever. Te wszystkie firmy dążą do tego, żeby zmniejszyć wpływ swoich opakowań na środowisko właśnie poprzez zmianę opakowań, większe zużycie surowców z recyklingu, żeby ich opakowania nadawały się do recyklingu. Także tą wiedzę zbieramy, przekazujemy. Ja też prowadzę zajęcia dla studentów z ASP, tłumaczę im, tym, którzy będą projektować opakowania, na co muszą zwracać uwagę. I ponieważ mam jeszcze chwilkę, to Państwu powiem, no bo nawet takie proste rzeczy jak opakowania kosmetyczne, aluminiowe, te na przykład będą się nadawały do recyklingu, ale jeżeli weźmiemy jakieś proste opakowania, to nawet między tym a tym jest bardzo duża różnica między przydatnością do recyklingu, ponieważ ma znaczenie, przepraszam, marki nie, tutaj bym schowała, ma znaczenie kolor, tak, ma znaczenie materiał, HDPE jasny, świetnie się nadaje do recyklingu, natomiast już PET po szamponie kolorowy, PET to taki, który ma tutaj taki guziczek pod spodem, PET kolorowy ma już większe problemy, nie każdy recykler chce takie opakowania przetwarzać. Jaki kolor mamy, zakrętki, kleje, Kleje i wszystkie inne elementy, które są w opakowaniach, mają bardzo duże znaczenie, możliwość opróżnienia opakowania, to wszystko ma wpływ na przydatność opakowania do recyklingu. Także w tym ekspresowym skrócie chciałam Państwu przekazać, jakie mamy wyzwania, czym się zajmujemy, żeby Państwa zainspirować do działania i oczywiście no tutaj w 15 minut Państwu nie opowiem, na czym polega przydatność opakowań do recyklingu, ale zapraszam do zapoznania się z różnymi działaniami, które podejmujemy i chętnie różne rzeczy tłumaczymy, pomagamy, inspirujemy, koordynujemy też prace magisterskie, to też się w naszej działalności zdarza, także zapraszamy tutaj do kontaktu.
Świetnie. Pięknie dziękujemy za te inspirujące 15 minut. Ja też w swojej pracy na co dzień zajmuję się edukacją, więc no serce rośnie, kiedy słucham o tej całej działalności. My już w komentarzach podzieliliśmy się linkiem, który przybliży Miecie, więc każdy z Was może teraz zajrzeć w sekcję komentarzy i tam ten link sobie włączyć, tudzież przekleić. Pani Marto, pięknie dziękujemy. Ja tymczasem powolutku zaczynam przełączać się na naszego kolejnego gościa.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.